Hej, hej, z tej strony Nikola, a tutaj?
Aleksaa i właśnie jedziemy do sklepu Horse & Pony do Konina w odwiedzinki do naszej rodzinki, że tak powiem, końskiej rodzinki. I stwierdziłyśmy, że nagramy Wam filmik z tego wyjazdu, pokażemy Wam sklep, jakieś nowe produkty może i ogólnie się z Wami, no, przejdziemy po sklepie. Teraz stoimy na bramkach na autostradzie i tu jest trochę korek, ale niedługo już w sumie będziemy. Dojechały zdrowe i szczęśliwe i wychodzimy do Horse & Pony. Jesteśmy już właśnie w sklepie. W ogóle tak się zmieniło od ostatniego razu, kiedy tu byłam, bo sklep jest o wiele większy, został powiększony.
No, jest ogromny.
I wszystko Wam teraz popokazuję, jakieś najfajniejsze rzeczy, które przyszły, jakieś nowości. Bo jestem w szoku, jaki ten sklep jest teraz ogromny. Zobaczcie, idę, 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 się nie kończy. Ogromny jest. Jednak główny powód mojego i w sumie Nikoli też przyjazdu tutaj to było obejrzenie nowych kolekcji Covalliero, które jeszcze Wam nie mogę zdradzić, jeszcze ich nie możecie zobaczyć. Premiera kolekcji na jesień-zimę będzie we wrześniu i ja już kolekcję dostałam, aby Wam porobić fotki, więc równo we wrześniu będą wstawione, ale również wybierałyśmy już kolekcję na wiosna-lato, także <laughs> macie na co czekać, bo kolorki i ciuchy są naprawdę prześliczne. To tyle Wam na razie mogę powiedzieć, nic więcej Wam powiedzieć nie mogę. No to co, od czego tutaj zaczniemy? Może zaczniemy od Equiline'a, to jest nowa marka w Horse & Pony. Jeśli widzieliście mój film z Open Boxu, jakoś na początku lipca był, no to wiecie, że to jest najnowsza marka, która tutaj weszła. Czapeczki mają prześliczne, zobaczcie, z takimi różnymi tymi, jak to się mówi, Nikola?
Brylancikami.
Cekinki, brylanciki, takie diamenciki, o. Więc tych czapreków jest naprawdę dużo. Tu z takim napisem Equiline, taki beżowy, w ogóle ten beżowy mi się tak mega podoba, do brązowego siodła by ślicznie pasował. Z Equiline'a mamy jeszcze rękawiczki granatowe i czarne. W ogóle bardzo mi się podoba ten biały tutaj, biały pasek, takiej bardzo elegancji dodaje. Kantarki, oczywiście kantarki, beżowy, zielony, czarny i bordowy. Nikola, który Ci się najbardziej podoba?
I do tego mi się chyba ten beżowy, uwielbiam beżowy.
Beżowy, a mi chyba ten bordowy, zobacz jaki piękny.
I do tego też są właśnie uwiązy.
Uwiązy z Equiline'a do kompletu. A, to są jeszcze z futerkiem, zobacz jakie śliczne.
No.
Z Equiline'a są również z futerkiem. Pamiętajcie, że na wszystko z moim kodem Aleksaa macie 15% zniżki na wszystko, co tutaj jest w tym sklepie. Zobaczcie na ten cały asortyment. Także wchodźcie na stronę internetową i patrzcie, co tam mają ciekawego. Tutaj w ogóle te bluzy mi się podobają z Equiline'a, też są super z tymi konikami. Tu jest szara też. Skarpetki, w ogóle te skarpetki mam chyba te granatowe. Te dostałam. Bryczesy.
O, są te beżowe, co dostałam i robiłam w nich unboxing, które też miałam na zawodach w Koninie. Te z silikonowym lejem. Bardzo fajnie się sprawdzają, w ogóle są takie mięciusie. Co mamy dalej? Koszulki. I ta bluza biała też jest mega ładna z tymi cekinkami, taka błyszcząca. Super jest. No to chyba na tyle z Equiline'a, gdzie przechodzimy dalej, Nikola, co? Za sobą widzę bluzy, wasze ulubione bluzy z logo Horse and Pony.
Nie wiem, szczerze.
Normalnie kupujecie ich mnóstwo, tak.
Ola ma taką. Tutaj, różową, pudrową, różą.
O, ja mam taką i Nikola też dostanie różową, chyba tą. Taka...
Mi się wydaje, że taka będzie idealna.
Ty różową chciałaś, nie? Czy niebieską?
No różową, różową.
Różową Nikola też dostanie, będziemy jak siski. <laughs> Ale zobaczcie, też są błękitne. Błękitne też są przepiękne.
Butelkowa zieleń.
Butelkowa zieleń również jest ładna, z takim różowym napisem. Tu jest jeszcze szara.
Róż, granacik.
Szara jest tylko jedna. Zobacz, szara też jest ładna.
Które się przydały. Granacik.
Granat z różowym napisem, mega to się komponuje.
I zwykłe bluzki takie z napisem.
I koszulki. Koszulki też kupujecie, bo widzę na Instagramie kamizelki, również z logo Horse and Pony i już mogę Wam oznajmić, że kamizelki już są w sprzedaży różowe i granatowe i jakieś jeszcze?
Różowe, granatowe.
Nie, tylko dwa kolory.
Tu są jeszcze bluzki.
Z takim dużym logo. I koszuleczki też granatowe. Mati ma tą koszulkę chyba. <laughs> Ciemnogranatową został. Zapomniałabym, że również polóweczki są w sprzedaży. Również Wam je pokazywałam przed moim wyjazdem jeszcze do Włoch z logo Horse and Pony. Materiał jest superowy, bo jest taki cieniutki, z takimi delikatnymi dziurkami, więc na lato idealny.
Ale ładne, ładne, bo tu jest szare tak zrobione.
No, ja mam tą pudrową.
Z pudrowym.
Ja mam tą pudrową właśnie i super mi pasuje do granatowych brejeansów. Ale ten granatowy też jest bardzo ładny, taki klasyczny. Tutaj zobaczcie, moje jeszcze fioletowe bryczesy ostatnie zostały. Jest teraz na nie 30% zniżki. Moje z Schocke Mila fioletowe bryczeski. I to jest rozmiar... Jaki to jest rozmiar został? Od razu Wam powiem. Rozmiar 40 został ostatni. Z Schocke Mila mamy jeszcze fioletowe bluzy. I ja chyba sobie kupię tą bluzę. Ona mi się tak podoba. Zaraz ją przymierzę. Jest taka fioletowa, taka idealnie pasująca do tych bryczesów.
No, będzie super pasować.
I taka połyskująca. Ja ją przymierzę zaraz, Nikola, nagrasz mnie.
No dobra.
Tak wygląda bluza. Jeszcze zostały trzy rozmiary, to jest XS, została jeszcze MK i została jeszcze LK. Także możecie sobie taką bluzę sprawić. Ona jest jeszcze z poprzedniej kolekcji. Jest prześliczna. Ja chyba tą XS wezmę. <laughs> I zobaczcie, z tyłu to logo też fajnie wygląda. Wysadzone diamencikami. No i do tych bryczesków matching jest niezły. Dobra, słuchajcie, rozmiaru XS już nie ma, bo już go kupiłam, także sorry, <laughs> za bardzo mi się spodobała. Gdzie idziemy dalej? Co Wam tu mogę jeszcze pokazać? Nowością w Horse and Pony są również oficerki z marki Tatini. Zobaczcie, jakie są przepiękne.
Można jeszcze tutaj dodatkowo zmienić sobie tą obramówkę, ponieważ to jest na rzepy.
Tak, słuchajcie, to jest na rzep i można sobie zmieniać. I tutaj macie w komplecie na zmianę, ale również możecie sobie dokupić osobne takie te narzepy.
<laughs> Do zmienienia, jakieś wysadzane większymi diamentami. Zaraz Wam pokażę. Ogólnie oficerki bardzo mi się podobają, są takie bardzo eleganckie. Ostatnio właśnie przymierzam się do ich zakupu, więc może sobie poprzymierzam i zobaczę, jak mi w ogóle leżą na nodze, ale to zaraz. No bardzo bym chciała sobie takie sprawić. Ładne są te oficerki. Do siodła ujeżdżeniowego, jejku, jak one będą wyglądały tak proujeżdżeniowo. A zobaczcie, tutaj macie do wyboru. Takie możecie wkładki sobie z tymi diamentami.
I albo mi się wydawało, albo jeszcze był z Horse and Pony logiem.
Tak, jeszcze są z Horse and Pony logo. Można sobie <laughs> wymienić na Horse and Pony. Ale to zaraz Wam pokażę, bo to jest chyba gdzieś dalej. Duży wybór skrzynek na szczotki lub torb. Tam też macie torby na szczotki do góry. Ta różowiutka jest ładna. <laughs> Ochraniacze z futerkiem. Zobaczcie to. Jakie piękniusie. Bordowe.
Albo jest też taka skrzynka od razu ze zestawem szczotek.
A, ma zestaw szczotek w środku?
Tak, jakby jakiś...
Zobaczcie, możecie sobie sprawić skrzynkę ze szczotkami. Cały zestawik. Za ile jest tu cena? To Wam od razu pokazuję ceny. Za 129 zł. Super. Skrzynka ze szczotkami od razu. Idziemy, kochani, dalej. Idziemy dalej. No, to Wam muszę oczywiście pokazać naszego Matesa. Jak wiecie, możecie tutaj sobie zaprojektować swój czaprak, w sensie na stronie internetowej.
A tutaj możecie przyjść, żeby zobaczyć, jak to wygląda w realu.
Tak, możecie przyjść do sklepu i zobaczyć, jak te różne futerka wyglądają na żywo.
Futerka, materiały, lamówki i ogólnie kolory, wszystko.
<laughs> Tak. Tyle jest wyborów, kolorów, normalnie pełno. Przed zaprojektowaniem możecie przyjść sobie tutaj do sklepu i na żywo zobaczyć, jak poszczególne lamóweczki wyglądają, jak poszczególne kolorki wyglądają, futerka i potem dopiero sobie zamówić, bo czasem na komputerze przekłamane są kolory, a tutaj wszystko ładnie widać. I tu już Wam pokażę nowości. Nowe czapraczki velvet, czyli welurowe. Nowe kolorki są. Ja mam ten granatowy ujeżdżeniowy też welurowy. A teraz są takie piękne pastelowe kolory. Jeszcze był różowy, ale pewnie się wyprzedał, bo już go nie widzę. Różowy jako pierwszy zszedł. Żółty też jest mega, zobaczcie. Żółty, taki mięciusi, błękitny, przepiękny.
Ale są naprawdę bardzo przyjemne w dotyku, takie.
No i one są takie połyskujące, bardzo ładnie właśnie w słońcu się mienią i są no milusie. I o tyle dobrze, że ten welur się pod siodłem nie wyciera, bo niektóre czapraki welurowe z innych marek się strasznie wycierają tutaj ten welur od siodła, a z nimi się nic nie dzieje. Są przepiękne.
I na dole jeszcze mamy podkładki pod siodło.
Z tym futrem, jejku, ja tak marzę, żeby Dili kupić taką właśnie podkładkę z takim futrem grubym. Ale teraz mamy tego Winderena i on w sumie spoko działa. Jednak o wiele bardziej podobają mi się te podkładki właśnie, nie? Są mega, z takim wielkim michem. I podkładki również możecie sobie zaprojektować, wszystko możecie w nich wybrać, kolor futerka, kolor tutaj podkładki, wszystko.
Tak jak tutaj na przykład macie. Nie, tutaj są akurat...
Ale ten jest akurat też ładny, bo jest futerko.
Tu są, ale piękny jest. Nikola, weź ten czaprak, pokaż go.
Dobra. Tutaj
Jak go się wyciąga. Zobaczcie, jaki boski czaprak. Jest po prostu przecudowny, granatowy, z tym różowym futerkiem i z różową lamóweczką i z tą jejku, jest cudowny.
jeszcze taki błękitny.
On jest chyba o profilu ujeżdżeniowym. Z takim czaprakiem nie musicie już zakładać podkładki, bo on ma jakby podkładkę wbudowaną w sobie. I ten czapraczek kosztuje z tą podkładką wszytą już razem, gdzie tu jest cena? 740 zł. Jest trochę drogi, ale pamiętajcie, że macie zniżkę z moim kodem.
I macie coś chyba jeszcze tutaj do czyszczenia.
<laughs> Tak, w gratisie zawsze dodają płyn do czyszczenia, aby to futerko właśnie wyczyścić płynem.
Tu tej welurki.
Nie, jest mega ładny. Mega ładny jest.
Bierzemy Ola.
No tak, i mój portfel zbankrutuje normalnie. <laughs> Z Matesa macie również takie kantarki. Zobaczcie, jakie włochate. Normalnie wszystkie paski są pokryte futerkiem. Ten jest szary, ten jest czarny. Przepiękne są. Może taki Dili różowy sprawię, co? Co myślicie, żeby Dila była cała na różowo, taki łeb w futrze różowym? To już by chyba była przesada. <laughs> Ale by pasowało do tego pięknego, pudrowego czapraczka. Ja taki Dili chcę stworzyć. W ogóle cudo. Tylko sobie tu powieszę, bo Nikola mi gdzieś uciekła. A, jesteś, dobra, trzymaj.
A jestem, jestem.
Zobaczcie, jaki on jest piękny. To jest taki prawdziwy pudrowy róż. Możecie sobie również go zaprojektować lub kupić już zaprojektowany tutaj na miejscu. Jest prześliczny i bardzo ładnie pasuje do tej polóweczki, więc tą polóweczkę już mam. Czaprak sobie jeszcze kupię i będę wyglądać mega, tak.
I można jeździć.
<laughs> Na pewno ten czaprak jest w planach, żeby kupić, ale jeszcze nie wiem, czy ten śliski, połyskujący materiał, czy ten właśnie welurowy.
Ola zabrania wam kupować, no to
<laughs> Tak, nie kupujcie mi go, ja chcę go sobie kupić. Nie no, kupujcie, kupujcie, ja sobie zaprojektuję swój. A ten jest jeden właśnie na stanie, że możecie go kupić od razu i nie musicie czekać, aż go po prostu zrobią. Horse and Pony możecie również kupić Silvera. I ja Wam pokażę, co ja dostałam ostatnio od Silvera. Dostałam tą koszulę konkursową, tą różowiutką. O, to jest mój rozmiar, o. Z tymi pięknymi diamencikami ze Swarovskiego i właśnie jedną z tych właśnie koszul wezmę sobie do Torunia na zawody. Jest prześliczna, taka bardzo elegancka. Również jest wersja bez diamencików przy kołnierzyku. Ona jest trochę tańsza, bo jednak te diamenciki dodają no, ceny, że tak powiem. Ta koszula jest również w wersji granatowej, również z diamencikami lub bez diamencików. I są również wersje na krótki rękaw, czyli na lato w sumie teraz idealne, też z diamencikami lub bez diamencików. Dwie wersje są.
Mam jeszcze tą koszulę, o, ta też mi przyszła i w niej startowałam w Koninie. Ona jest super na lato, bo jest mega, mega cieniutka, taka z bardzo dziurkowanego, przewiewnego materiału.
Pokaż tutaj w przybliżeniu.
Tak, <laughs> zobaczcie. I również jest dosyć elegancka, z białym kołnierzykiem. Podoba mi się i pasuje mi bardzo do tego mojego niebieskiego czapraka z Matesa, co mam. Więc fajny, fajny mam komplecik. Co my tu jeszcze mamy? Jeszcze wersja szara, ale szara to tak, ja wolę jednak takie kolory różowe i tak dalej.
I czapeczki.
No oczywiście czapeczki z daszkiem też są czarna lub granatowa. Przechodzimy do kolejnego wieszaka z Silwera, bo w Silwerach trochę rzeczy tutaj jest. Nowość, czyli koszulki przeciw insektom. <laughs> Niby jak nosicie tą koszulkę, to właśnie nie siada na Was mucha ani komar, tak jak tutaj macie na rysunku. Ja bym chciała właśnie przetestować sobie tą różową. Kupię ją sobie w sumie i mogę Wam dać potem opinię, jak się sprawuje. Ale jeszcze jest na stronie jeden kolor, taki grafitowy w kropeczki. Tutaj są tylko dwa. Tutaj jest odzież treningowa. Taka koszulka z krótkim rękawkiem, błękitna, granatowa, szara. Tu jest moja koszula, którą dostałam ostatnio, treningowa. Ona jest też taka bardzo cieniutka na lato, ale z długim rękawem. Więc możecie sobie właśnie albo z krótkim, albo z długim rękawem wybrać. Ja mam tą i bardzo fajnie się spisuje. Tu jest jeszcze wersja szara i granatowa, ale granatowa jest trochę już grubsza. Ona jest tak, ona jest już taka grubsza na zimniejsze dni.
Ona już nie ma takich przewiewnych kropeczek.
Mamy jeszcze jeden wieszak z silverem, który jest tutaj. Tutaj są już takie bluzki termiczne, grube na zimę. Tą mam bordową, jeszcze nie miałam okazji przetestować, bo jeszcze zimno nie było. Pogadamy na jesień. Czarna jest również granatowa. Oj, Nikola, bo się wywalisz tam zaraz. Szara i różowa. W ogóle ta różowa też mi się bardzo podoba, treningowa z tym zameczkiem. Pasowałaby mi. Pasowałaby też również chyba do tego czapraka, chociaż nie, ona jest trochę ciemniejsza, to tak.
Wszystko pod tym czaprek teraz będzie.
<laughs> Nie, ona jest ciemniejsza, więc aż tak ładnie by nie pasowała. Ale też jest bardzo ładna. Nikola, pokaż nasze wymarzone strzemiona.
No to jest po prostu różowe i tu można sobie wybrać, co się chce.
<laughs> Jejku!
To jest na magnes, można nawet popatrzeć.
Tak, słuchajcie, wiecie, że ja mam flexony granatowe i polecam je całym sercem, bo według mnie to są najlepsze strzemiona amortyzujące, jakie mogą być.
Takie.
I wyszły teraz nowe kolory.
I można sobie wybrać, jaką chcecie tutaj. W Horse możecie nawet na magnes sobie poprzyczepiać, pozobaczyć.
No, dobra, już kit z tymi wkładkami, ale są różowe, więc słuchajcie, jak będę kupowała ten czaprak, to <laughs> kupię też te strzemiona, żeby super pasowało.
No, ale to jest piękne, no. Ha.
Są również błękitne, zobaczcie. Telefon tam jakiś gra. <laughs> Są również błękitne i one by mi też pasowały do tego błękitnego czapraka.
Można sobie tutaj też zmieniać te magnetyczne wkładki, także możecie takie brokatowe nawet, patrzcie, dać. <laughs> Ten różowy brokat do tego nie, to żeby było za dużo, żeby chyba to brzydko wyglądało.
Ale takie właśnie fajnie, to na przykład wygląda fajnie.
Tak, to by spoko wyglądało. To też takie fajne. Macie również takie niebieskie te strzemiona. To jest chyba taka butelkowa zieleń, srebrne, brązowe.
A tu mi się wydaje, że można też zmieniać te amortyzatory.
Co można zmieniać? A, bo ogólnie te strzemiona na stronie Horse and Pony możecie sobie również zaprojektować, tak jak czapraki, jakie kolory chcecie. I możecie zmieniać właśnie kolory tych amortyzatorów, które są tutaj pod strzemieniem. Więc możecie sprojektować i czapraki, i podkładki, i strzemiona. <laughs> Tyle do wyboru. Zobaczcie, w ogóle ja chcę ten bat. Ten bacik jest tak super, ujeżdżeniowy i taki mocno różowy. Sobie chyba też go sprawię. Za 69 zł. Zobaczcie, nie tak źle, nie tak drogo. A nadal mam kodzik 15%. Także ostatni jest ten bacik. Może jeszcze zdążycie przede mną go kupić. <laughs> Baciki skokowy, ja. Patrz, ten był chyba na Halloween, kolekcja halloweenowa.
No, też mi się tak wydaje.
Bo z takim, no, diabelskimi widłami, z takimi diabelskimi widłami.
Wow, kułoś mi już.
Co my tu mamy dalej? Skarpetki, różne śmieszne skarpetki, tak Nikola ma te, a Mati ma te z piesełem.
I ja właśnie mam takie.
I zobaczcie, jeśli podobały Wam się skarpety Matiego, to możecie je kupić w Horse and Pony na stronie internetowej i będziecie mieli takie skarpetki jak Mati. Tutaj macie jeszcze z takimi pieskami, zobaczcie, jakie urocze, z takimi, są mopsiki z mopsikami, tak, z pszczołami.
Jakieś tu migdały, nie wiem, a słoneczniki, pszczoły. I tu jest duży wybór właśnie ze wzorami.
Jakie te są brokatowe, omg, <laughs> zobaczcie, to już chyba też przesada. No ogólnie dużo różnych.
I jeszcze po drugiej stronie są, ale tu są takie bardziej już, te są może, są takie cięższe.
Po drugiej stronie też są. Te są takie zwykłe bardziej już, takie bez żadnego wow. Ale te koniki też są fajne, no.
A te są takie cienkie, fajne. No.
Ogólnie jak czapraki, to nie tylko z Matesa. Mamy też dużo innych marek tutaj, na przykład z BR. Takie, ten jest ładny, taki szary z tą taką miętową lamóweczką. Bardzo ładny jest. Macie dużo białych ujeżdżeniowych na zawody.
Tu macie jakieś nawet świąteczne.
Właśnie ujeżdżeniowe. Świąteczny czaprak, tak ze śnieżynkami.
Tu też.
<laughs> Świąteczny miętowy, ale Jezu, tego żółtego to nie wiem, czy bym kupiła.
Ale ładny miętowy, a taki malutki.
<laughs> Ale to jest chyba rozmiar pony na kucyka, dla dzieci, na kucyki.
Albo jak chcecie się wyróżnić, to jeszcze taki kolor jest fajny.
O, ten zielony też jest niezły.
<laughs>
Mocno daje po oczach. A tu są w ogóle szeti. Zobaczcie, jakie te czapreczki są małe. One są szeti, ale bardzo ładne, takie urocze. Super. Co tu mamy jeszcze ciekawego?
A tu jeszcze taki inny krój mają takie paski. Takiego jeszcze nie widziałam, tak szczerze.
Z QHP, jak to się czyta? QHP? <laughs> Nie wiem.
Ujeżdżeniowy. Ładny, ładny.
Ujeżdżeniowy, bardzo ładny też. Anki jest również w Horse and Pony. I zobaczcie te Polóweczki, to jest róż, ale jeszcze ma takie drobinki brokatowe. Widzicie to? To jest normalnie polóweczka dla mnie. Kosztuje 204 zł, akurat mój rozmiar XS. Jest superowa. Nikola, zobacz.
No.
Różowa, brokatowa koszulka.
Naprawdę.
Takie jeszcze nie miałam.
Całkiem, całkiem.
A jak nie chcecie różowej, to możecie granatową, również brokatową lub szarą brokatową. Zobaczcie, ostatnie 3 sztuki zostały. 3 kolorki, więc możecie sobie sprawić.
A co tu mamy obok?
A, tu mamy covalliero właśnie. Ostatnie resztki kolekcji wiosna-lato tegorocznej.
Nasz kantarek.
Dili kantarek w sumie. Ostatnia koszulka, ta różowa, którą mam, na rozmiar 128-134. Ostatnia różowiutka.
I nasze kamizelki. Tu taka mała.
Ty masz tą granatową, nie?
No.
Też ostatnia, nie, są dwie granatowe.
A różowych już nawet nie ma.
<laughs> No, różowe się wyprzedały, zostały jeszcze pomarańczowe, w ogóle najwięcej tylko pomarańczu chyba zostało. Pomarańczowy nie schodzi, coś widzę.
Ale to jest po prostu komplecik. Ja mam bluzę, ale to i to. To bardzo ładnie wygląda.
No, spoko wygląda pomarańczowy z granatem, tak jak Nikola to ma właśnie. Kantarki, skarpetki zostały też tylko pomarańczowe. To co teraz? Przechodzimy może do kantarków jeszcze. Zobaczcie, ile włochatych kantarków możecie kupić w Horse & Pony.
Tu chyba znajdziecie każdy kolor akurat kantaru. Po prostu jeszcze za wami jest pełno.
No normalnie szok. Cała ściana jest w kantarach. Pełno różnych kantarków. Również włochaty. O, tu jest różowy włochaty. Różowy włochaty kantarek.
Włochaty, brązowy, zielony, niebieski.
Halterki są również. No ogólnie pełno, pełno kantarków.
A za nami po prostu są raj, raj, raj kaski.
W ogóle patrzcie ten kask, jak on mi się podoba. Granatowy, zamszowy i z takimi diamencikami. Po prostu on jest tak boski, mi się mega podoba. Albo też mega mi się podoba ten z BR kask, taki brokatowy, matowy. Lub tak, też z BR, ale zamszowy i również brokatowy.
Lub też taką właśnie, takim puszkiem, jak to się nazywa.
Zobaczcie, te dwa kaski, te trzy w sumie, tak mi się podobają, żebym sobie chciała chyba zmienić na ten kask. Prześliczny jest. Tylko dajcie znać.
Po co zmieniać? Możesz mieć kilka.
Co? No tam, po co mi tyle kasków, ale dajcie znać, czy ten kask jest ładniejszy, czy ten właśnie, ten zamszowy. Dajcie znać koniecznie. Kasków tu jest pełno jeszcze, na przykład takie, takie ze srebrnym paskiem na środku. Takie z Uvexa, ten śliski z Uvexa czarny, taki lakierowany. Jednak te trzy granatowe skradły moje serce. Idziemy dalej, kochani. Tutaj macie jeszcze naczółki.
Takie mamy kolorowe ostrogi.
To zaraz, najpierw naczółki. Ja bym chciała kupić Dili ten różowy, bo jest taki boski. Ale to jak przyjdzie ogłowie ujeżdżeniowe, to jej zmienię na różowy naczółek. Będzie prześlicznie wyglądać. Wędzidła różne, ostrogi.
I kolorowe takie wędzidła.
Kolorowe wędzidło, tak, tęczowe wędzidło.
Strzemiona oczywiście też są inne, nie tylko Flex-Ony, są również tańsze strzemiona. Na przykład takie różowe. <laughs> Sorry, że pokazuję Wam wszystko, co różowe, ale różowy jest prześliczny. I szczotki, pełen wybór szczotek. Ostatnio Wam pokazywałam na vlogu tą szczotkę, że mega zbiera kurz. I również możecie ją kupić w Horse & Pony. Jest to szczotka z Magic Brusha. Kosztuje 69,90, ale pamiętajcie, że jest mój kod. <laughs> No, więc ta szczotka superowo zbiera kurz. Nikola mi tu coś pokazuje. Co ty pokazujesz?
To są na ogłowie, macie takie do przypięcia albo koronę, albo czapki na urodziny.
Ja, ale super!
No to jest po prostu, tego nie widziałam.
Ej, jak Dila będzie miała urodziny, to ja jej kupię to. Ja jej to kupię, albo jej kupię to, albo jej kupię to i to, i jej porobię takie słodkie zdjęcia.
Mamy jeszcze taką czerwoną. Albo chyba warkoczyki, ale to też dla konia jest, mi się tak wydaje.
Nie, to jest chyba dla... To jest dla ludzi, może sobie po prostu wpleść, tak mi się wydaje.
Aha, ale koniowi też można do ogona.
Tak. O, pytaliście, skąd mam tą siateczkę na zawody na włosy, no to możecie sobie kupić bardzo podobne właśnie w Horse & Pony, granatowa z perłami, to jest prześliczna, prześliczna jest.
Ola, zobacz, będziesz miała szablony na ten. To są szablony na zad.
Nazad? A jak będziecie <laughs> koniom golić w zimie sierść, to macie gotowe szablony na przykład w gwiazdki.
Gwiazdki każdych rozmiarów.
I serduszka też są. I co tutaj mamy jeszcze ciekawego?
Na pewno szczotek albo masażer.
Tak, szczotka do masażu, <laughs> superowa ściągaczka do wody.
Masażer znalazłam. Oli szczotki, Magic Brushy.
Tak, Magic Brushe muszą być niezastąpione szczotki.
I tu mam jeszcze jeden taki.
W ogóle macie całą półkę smakołyków. Są smakołyki z końskiej cukierenki, z Candy Horse oczywiście nasze ulubione paluchy.
I są też z Candy Horse.
Są również te śliczne Sugar Boo. Z Efola są smakołyki, precle tu są na dole.
I precle.
Są te lizawki dla konia z Likita. Ogólnie pełno, pełno smakołyków, kosmetyki, którą ja Wam odżywkę ostatnio polecałam. Z drugiej strony tą, także ona tak przepięknie pachnie, to French Kiss od Magic Brusha.
To. Ale myślę, że każda będzie super.
Ta jest super, ona tak genialnie pachnie. W ogóle dużo jest z Magic Brusha rzeczy w Horse & Pony. Na przykład brokat. <laughs> Brokat też mam, gdzieś mi się zagubił, ale gdzieś miałam.
Szampon.
To jest chyba suchy szampon dla konia. To jest nowość, suchy szampon dla konia. Tutaj jest smartokopyt brokatowy, to ja go mam.
I to, co pokazywałaś do siodła?
Tak, i możecie również kupić to mydło do siodła, które Wam ostatnio pokazywałam i super się sprawdza do czyszczenia rzeczy skórzanych i również tutaj możecie kupić. Najciekawsze rzeczy już Wam chyba wszystkie pokazałyśmy. Oczywiście możecie wejść na stronę Horse and Pony. A, to jest Paula od Covalliero, ta, którą często oznaczam, to właśnie ona na żywo, możecie ją zobaczyć.
No, a wracając, najciekawsze rzeczy Wam już chyba pokazałam. Możecie wejść sobie oczywiście na stronę Horse & Pony i wszystko sobie znaleźć, poszukać, zobaczyć, co tam jeszcze ciekawego mają. Pamiętajcie o moim kodzie rabatowym, który daje Wam aż 15% na wszystko. My się z Nikolą już zbieramy, bo Dila ma zaraz kowala i więc w sumie pokażę Wam jeszcze, jak Dila ma kowala. Zaraz pojedziemy do stajni. No, a jeszcze miałam te oficerki przymierzyć, a to już następnym razem. Musimy się spieszyć na kowala, bo zaraz będzie. No to mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Na pewno tutaj w Koninie będę jeszcze wiele, wiele razy, więc może jakieś spotkanko z Wami, takie oficjalne będzie, zrobimy w sklepie Horse & Pony. Co Wy o tym myślicie? Oficjalne spotkanie z Aleksą i Nikolą w Horse & Pony.
No, to było coś.
Spoko byłby pomysł. I może nagramy wspólny filmik. Zobaczymy. Teraz się żegnamy i jedziemy, słuchajcie, do stajni. Dzień dobry. Dzień dobry, jestem już od Dilki, czekamy na kowala. Zaraz powinien być, bo on się nigdy nie spóźnia, taki to jest kowal. <laughs> No, Dilka sobie je sianko, chyba dopiero wróciły z pastwiska. No, misiu, będziesz miała nowe buty na zawody normalnie, akurat nowe buty. Kto jest takim grzecznym koniem przy kowalu? Kto ma taki chill? <laughs> Taka lama. Czekasz na buty nowe i zasypiasz. <laughs> W ogóle Dile osrał ptak. Fujka, czemu ptak cię osrał? Be. Nowe buciki zrobione, kopytka od razu nasmarowałam, aby nawilżyć. Po kowalu. Pięknie wszystko, no piękne masz nowe buciki, podobają ci się? Podobają ci się. Tutaj widać szczątki kopyt. <laughs> No. No to co, teraz do boksu? I idziesz kończyć sobie sianko. I dzisiaj masz chill. Nie? Dzisiaj masz chill. No dobra, kochani, ja już jadę do domku. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się podobał z wyjazdu do Horse & Pony. Na pewno będę tam bywać jeszcze nieraz, także komu się nie udało dzisiaj ze mną spotkać, to na pewno będzie wiele, wiele jeszcze innych okazji. Koniecznie dajcie znać, co Wam się najbardziej podobało z tego, co Wam pokazywałam, z całego asortymentu. Bo mi, tak jak Wam mówiłam, ten pudrowy czaprak z Matesa po prostu boski i te oficerki. <laughs> No, ja już idę do domku, Dila ma dzisiaj chill. No i to tyle z takiego leniwego dnia. Do zobaczonka jutro w odcineczku, bo jutro na pewno też będzie. Buziaczki dla Was. I na razie!